Wieczór lub dzień dobry, zależy kiedy oglądacie. Zanim przejdziemy do odcinka, życzę Wam szczęśliwego nowego roku oraz trochę spóźnione wesołych świąt. Ostatnio budowaliśmy dworzec w kondygnacji podziemnej. Teraz pora na kondygnację nadziemną, czyli ulice, place i chodniki. Według naszych planów tak miał wyglądać układ ulic, ale plany lubią się zmieniać. Ulice jednak nie latają. Szkoda, bo to by ułatwiło robotę. Muszą mieć zatem solidne fundamenty. Zgodnie z planem budujemy filary. To na nich umieszczać będziemy dalsze elementy naszego miasta. Czas na magię montażu. Dostawa klocków i budowa w tym samym czasie. Kilka filarów już na miejscu. Teraz trzeba wypełnić tę przestrzeń. Powstanie w niej taka zabudowa, a niezabudowane miejsca zapełnimy cudem natury. Klocki potrzebne do budowy i konstruujemy skałę. Skałę trochę zieleni. Jedna skała, dwie skały, trzy skały. Oto efekt ze skałami. Taki nudny kawałek muru. Można by mu przyprawić jakieś graffiti. Po wizycie graficiarzy zabudowa już na miejscu. Wracamy do filarów. Pewnie myślicie, że to jakoś połączymy. W sumie macie rację, ale nie w ten sam klasyczny sposób.
Nastała wiekopomna chwila montażu. Czy się uda? Tak, nie dodajemy żadnej dramaturgii. Na pewno nie wiecie, co teraz zrobimy. Postawimy więcej filarów i je wykończymy. Fundamenty gotowe. Przypominamy, podstawowy element w mieście to kwadrat 16 na 16 studów. Pora na ich budowę. Każdy oczywiście inaczej wykończony. Myśleliście, że podróż w czasie jest niemożliwa, że film Powrót do przyszłości to fikcja. Patrzcie teraz. Montujemy. 35 ja i jednego najmłodszy. Lucjan. Ale musiałem mu trochę pomóc. Same drogi wyglądają trochę nudno. Pora dodać jakąś infrastrukturę. Znaki, latarnie, sygnalizacja świetlna, hydranty, drzewa. Oto gotowe elementy. Pora na ich montaż. Na koniec trzy palmy.
Tak to się na chwilę obecną prezentuje. Dajcie znać, co sądzicie. W następnym odcinku zajmiemy się tą częścią. Zgadnijcie, co tam powstanie. Nara!